Dzień dobry, nazywam się Karolina Rakowiecka-Asgari, jestem iranistką. To jest taki zawód, który na ogół naznacza człowieka bardzo mocno i właściwie rzutuje na wszystkie jego formy aktywności. Poza tym, że staram się Iran badać, interesują mnie bardzo różne pokrewieństwa kulturowe pomiędzy Iranem i naszym własnym kręgiem, i te najstarsze, i te nowe, to jak się rozwija Iran w ostatnich latach, no, a także jego literatura. Ale poza tym także staram się do Iranu jeździć. Spędziłam w nim kilka lat, mieszkałam wśród Irańczyków. Miałam taką niesłychaną sposobność przez 2 lata mieszkałam w akademiku i studiowałam wyłącznie z Irańczykami. Mieszkałam w akademiku, w którym byłam jedyną osobą spoza Iranu i to był taki czas, który, myślę, bardzo dużo mnie nauczył.